Witam wszystkich serdecznie na kolejnym gniocie. Napadało już dużo strasznie śniegu. Zobaczcie. O, dużo śniegu jest. I trzeba wypuścić już kury, bo nie ma już dużej temperatury na minusie. Jest 1 stopień, także podepniemy sobie do prądu. O, światło. Ale zanim wypuścimy kury, im wszystko damy. Trzeba będzie podśnieżać. <clears throat> Więc biorę rękawiczki. O, czyste w miarę są. I idziemy na wybieg zobaczyć, co trzeba tam odśnieżyć, czy dużo jest tego, bo patrzcie, ile jest tego śniegu. O, dotąd. Dobra. Nawet tu tyle napadało, także oho, ho, patrzcie. No coś tam trzeba będzie poodśnieżać, żebym przynajmniej jakiś tor zrobić. A jak mówiłem w którymś tam gniocie, to zabieram. Zaraz wyrzucimy. Tylko trzeba iść tam dalej zobaczyć. Nie no, wszędzie tak samo. Nie, ale strasznie ładnie to wygląda. Powiem wam. Bardzo ładnie. Wyjmiemy to. I co, puszczamy kuraki. Tu im nie będziemy robić na razie przejścia, bo będzie ładnie to wyglądać, ale i tak zrobimy potem. Chyba rozumiecie. Także trzeba iść po łopatę i brać się za robotę. Niedziela. Dzisiaj to nic takiego ciężkiego nie mogę robić. Wiecie, niedziela. Idziemy po łopatę, która jest gdzieś tam. I zaraz będziemy odśnieżać już wszystko. To ja idę po łopatę i odśnieżamy. Mam już łopatę, także idziemy na wybieg. O, z łopatą. O, wpadł mi śnieg do gumiaka. O, jak zimno. O. Nie no, jestem mądry. Masakra. Gdzieś was tu postawię.
Żebyście widzieli, jak tu odśnieżam. I no muszę was jakoś tu, nie wiem, ustawić jakoś. Zaraz zobaczymy jak. Sam zastanawiam, bo nie wiem, gdzie ustawić, nie mam statywu, nic. Na razie tu nie ustawię. A może jednak tu ustawię? Nie, nie ustawię. Nie wiem, gdzie wam ustawić. Po prostu wam nie będę pokazywał, jak odśnieżam. Pokażę wam efekt końcowy. Dobra. Mamy odśnieżone z grubsza. O. Tu im zostawiłem, tak jak mówiłem, na chwilkę. Bo jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Zostawiam sobie tu łopatę i idziemy w końcu je wypuścić. O. Już na szczęście nie ma takich mrozów, fajnie zaśnieżyło. O. No dobra. <clears throat> Ach, zawiewa mi. Dobra. Tu idziemy do nich. Weźmiemy im od razu paszę. O. Dobra. Co, otwieramy? Zapraszam, zapraszam. Chodźcie, chodźcie. Jajka jeszcze nie. Nie ma? Czy jest? Nie ma. Dobra, już was otwieram tu. Chodźcie. O! Dobra. No, zapraszam. Kogut, ty nie uciekaj mi tak jak wczoraj. Przez ciebie się te portki rozwaliłem. Spodnie znaczy się. No już. No. Dobra. No wyłazić, wyłazić. Już. Już zaraz wam dam mieszankę. No idźcie już. Nie posprzątałem, bo tak zimno było, nie dało się normalnie wytrzymać. To im nie posprzątałem. Dobra. Wody mają, wszystko mają. Na razie idę im rzucę na pole tej mieszanki. Dobra. Nie wiem. No idźcie. Na pole. Na pole. No już. Szary. Dobra.
Podchodzą tu. Dobra, bierzemy to. Mieszankę. Jeszcze tej kredy dodałem, ale to już widzieliście na gniocie. Czekajcie. O, wysypało się trochę. To nic. Zaraz im się da. A ci już w szklarni. Patrzcie, jak to będzie fajnie wyglądać, jak szły. Kaczki to brzuchem sunęły, ale tu se taką trasę wydeptały. Kaczuchy. Nie? O matko, jak to jest porozwalane. Wiatr jak wiał, to musiał tą słomę porozwalać. O. Kaczek. Kaczor. O, kaczka próbuje skoczyć. O matko. Dobra, sypnę wam tu trochę do koryta. Żeby one mi nie odleciały. Wy mądrzy jesteście. Macie tu, o. Sypnę wam. Tu se będą kury dziubać. A ja muszę im to odśnieżyć, tylko tą trasę tu do szklarni. Jakoś się im to jedną ręką zrobi. O. Dobra. O. Jakoś sobie tak nogą pomogę. O. No i mają tu trasę teraz. Także już całe odśnieżone. O, kaczor już. Co? A to kaczor kaczkę, dobra. Myślałem, że odwrotnie. Już go będę niedługo oddawał, pewnie w poniedziałek. Nie, kaczor? Dobra. To mogę tu na chwilę zostawić. Weźmiemy to. Tam macie jedzenie, więc jedzcie. Otwieramy tu. Dobra, nie trzeba zamykać. Tu możemy przymknąć. O. Dobra.
Idziemy dalej. Tu słomy trochę przysypało. To położymy tu. Już wam daję do kurnika żarcie. Znaczy pszenicę i kukurydzę. Macie, macie, ej. Macie tu, o. Tu se dzióbcie. Ten, Jezu. Jeszcze mówiłem kaczor. A to kogut biały. Jeszcze imienia dla niego nie mam. Trzeba wymyśleć. No dobra. Także tu mają załatwione. Gotowe. Dobra. Także stąd na razie tyle. Tu. No i idź. Tu można zamknąć. W szklarni się posprząta kiedy indziej, bo tak jak mówię, niedziela to. Także co? <clears throat> Będziemy się już żegnać. Zapraszam jutro na godzinę 19 lub 20, coś koło tej godziny. Do następnego. Cześć.